Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w 15-minutówce poświęconej grze Splatterhouse od Namco. Jak widzicie, już jest ciekawie, jeżeli chodzi o ekran tytułowy. Mamy tu jakiegoś popaprańca. W tej chwili dość sugestywna, krwawa, mocno krwawa, króciutka cutscenka, przejście do głównego menu. Ja wiem, że możemy odblokować właśnie klasycznego Splatterhouse'a, grę, która już swoje lata ma na karku, ale przejdźmy do Story Mode. Ja odpalam tą grę po raz pierwszy. Otwórzmy sobie nową grę. Mamy do wyboru Tchórz, Savage i Brutal. Zagrajmy na poziomie Savage. Ok. Jak widzicie, mamy kawałki mięsa lecące gdzieś tam, odbijające się nam w ekran.
Make a wish? Okay. I want us to be together until the end of the world.
Ja bardzo pozytywnie nastawiałem się do tej gry. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praniu. Czy była warta załatwienia sobie na półkę. Jakaś cutsceneczka. W międzyczasie dopowiem, że gra jest tylko i wyłącznie na jednego gracza i oczywiście posiada trofea. Jest w rozdzielczości 720p. Oczywiście gra ze znaczkiem PEGI 18, czyli 18 lat <clears throat> ze względu na brutalność.
I'm sorry.
Zobaczmy sobie chwileczkę tutaj tej scenki,
He took your girl, Rick. He took your dreams.
żeby zobaczyć, o co tutaj biega.
And he took your life. Dr. Henry West, MD. He took it all. Only thing you got left is your soul.
Cutscenka, jak to zawsze było w przypadku Namco, bardzo fajnie zrobiona.
And that belongs to me. Who am I? Let's just say I'm God. Your God. At least the only God that's listening right now. What do I want? The same as any God. A little faith.
Dobra, skipnijmy. Co za dużo, to niezdrowo.
Phase one.
Każdy sobie sam gdzieś tam zobaczy u siebie, jeżeli ten tytuł akurat wam przypasuje.
Satan's Mask.
Ja też na spokojnie później będę się bawił tym tytułem.
What's happening to me? To us?
W tej chwili do filmiku, <clears throat> że tak powiem, na szybciocha
You're wearing me, I'm inhabiting you. We're a team now. You help me get what I want, and I help you get your girl back.
zerknę. Tutaj mam takie wrażenie, że jest to cel shading, jeżeli chodzi o rodzaj grafiki. W tym pierwszym rzucie tak, oczywiście mamy tutaj cel shading, czyli można powiedzieć takie komiksowe podejście.
What the fuck is going on?
No i mamy fajną przemianę bziomeczka. Będzie rzeź, będzie rzeź.
Feels good to finally be free.
Już mi się podoba.
Come on, let's go kill something.
It's been too long, and I'm way out of practice.
No i poćwiczmy tutaj ataki. <laughs> Jak widzicie, mocno krwawo. Podoba mi się tutaj ten komiksowy styl. Brutalność naprawdę duża. Soundtrack też mocny. Widzę, że po wciśnięciu L1 biegamy szybciej. R2 turlamy się. No i tuczemy. Ok, jeszcze ktoś? Tutaj mamy możliwość wyboru drogi, czy jak? Nie. Na razie nam blokują po prostu przejście. Ale będzie solidna dawka sieczki. Dawno nie grałem w dobry slasher, a tutaj zapowiada się wyśmienicie, więc z miłą chęcią zatracę się w tym tytule.
You never forget your first kill. Oops. Too much for you, Rico? Shit. You humans are so fragile. See, you're still weak. You have to take it slower. Build your strength.
No chory ten klimacik, chory. Ketchupu wylali.
No! Jenny!
Już widzę, że śmigam w normalnym tutaj, w normalnej formie. Mogę skakać, mogę tutaj tłuc piąchą, tutaj rozbijać jakieś efekty. Widzę, że mogę chwytać. Tak zerkam po klawiszologii. Zobaczmy, może coś gdzieś będzie ukrytego w tych przedmiotach. Na razie widzę, że nie. Jeszcze jakieś tutaj sarkofagi. Ok, tutaj na D-padzie możemy sobie pomóc, gdzie mamy iść, w którą stronę. No, tędy nie przejdę, czyli schody numer 2. Bramka numer 2, jakby powiedział Zyguś Heisel.
What are you?
Ciekawe, czy spotkamy Zonka.
I don't know anything about you. You set me free, I owe you. That's all you need to know.
O, to jest zajebisty żyrandol.
Somehow I don't believe you. And somehow I don't care. <laughs> Believe what you want.
Tutaj zerkam. Ok, i otwiera się przejście. <coughs> Sorki, gardło. Tutaj widzę jakąś dzika locha. Jakieś gałgany mi tu śmigają za oknem. Chodźcie, chodźcie do tatusia. Come to daddy.
No i kolejna scenka mordowania. Okej, widzę, że mamy kombosy. I możemy ładować jakieś mocniejsze uderzenie, ale mi się piąstka zapaliła. Kabum. Teraz jesteśmy trochę słabsi niż byliśmy napakowańcem. <coughs> Sorki. Gardło mnie męczy. A, fajnie, efektowne podejście. Nie wykorzystałem tego, zanim się kapłem tutaj. No i musimy trzymać gałki do środka w tym momencie. Miażdżymy mu główkę. Jakaś trofka wpadła na potwierdzenie tego, że gram po raz pierwszy. O, widzę, dochodzą jakieś skille tutaj. Typowo rozpieprzające tutaj tych wrogów. Jakaś kolejna trofa. Nasz ziomek pieprzał metanabol, także napakowany. Okej, i miażdżymy główkę. To już się nie dziwię, dlaczego to jest gra od 18 roku życia. Raczej nie kupujcie milusińskim na Mikołaja. Tutaj mamy jakieś znaczki u góry, nie da się tego rozpieprzyć, nie da się. Widzę, autosave tutaj zapisał automatycznie nam stan. I zbieramy fotę naszej lubej.
She must have left it for me to find. Rick, you lucky dog. She's a good-looking girl.
Okej. Musimy się tutaj udać.
Jennifer!
No to się gościu wkurzy. Golumy. Rodzina Golluma. Z Władcy Pierścionków.
Spada ich jak z deszczem normalnie. Więcej ich matka nie miała, ale fajny widok przed chwilą był. Jak w stronę ekranu. Chłopaki tutaj lecieli. Widzę znowu jakaś wstaweczka, bo widzę, że mogę chwytać ich po dwóch i fajnie miotać. No i dostałem klepy. Szczerze, nawet nie wiem kiedy, bo nie patrzyłem na coś, co jest energią. Ja tutaj się właśnie rozwodziłem nad oglądaniem tutaj tego terenu. I mnie tu zaciukali. Ale zaraz to nadrobimy. Przy okazji przejrzyjmy tutaj interfejs. Zobaczymy, co jest na selekcie, co jest na starcie. A propos. Tutaj podejrzewam. Kurczę, nie pokazuję teraz ten pasek się. Na starcie tylko mamy możliwość opcji, nic więcej. Z ciekawych rzeczy.
Jennifer!
No i mamy to samo. <clears throat> Ok, czyli podejrzewam, fioletowy jest to nasze HP, czyli życie, a czerwony jest to swoisty rage, że go tak nazwę, czyli jakaś tam furia ładowana do ataku, jakaś mocna, specjalne ciosy. Teraz sobie poradzimy spokojnie. <clears throat> Zacznę kontrolować to wszystko, bo tak naprawdę przyglądałem się przeciwnikom i nawet nie patrzyłem na ten pasek. Swoją drogą ciekawe, jak my tu tą energię nadrabiamy. Dobra, te drzwiczki. To ci jakiś gwałciciel się tam śmieje.
Path's blocked.
Moją lubą za włosy ja ci dam.
Try breaking through.
Dobra, skopa drzwiczki. Mamy broń. <clears throat>
Get a load of this thing, huh?
Także jakiś pomocny oręż jest. Deseczka z gwoździami. O, klimaty chore, ale podoba mi się naprawdę. Powiem szczerze, właśnie czekałem na jakiś dobry slasher. Lubię czasami właśnie się wyżyć w tego typu grach. A ostatni dobry slasher to Castlevania, w jaki grałem.
Jeszcze tak od siebie w roli tutaj zapełnienia czasu na wizji powiem wam, że ze slasherów, które grałem najbardziej oczywiście podobała mi się Castlevania, Dante's Inferno, what the fuck. Fucking noob mi napisali, no co za motherfucker. <coughs> Rozgadałem się znowu. Sorki, te gardło mnie męczy. Także mogę wam kaszleć tutaj do kamery. No, wczytujcie się. Ludziki hawajskie.
Path's blocked. Find another way round. Try breaking through. Get a load of this thing, huh?
No, także wracając do tematu, sorki, kurde, te gardło. To ze slasherów Castlevania, Dante's Inferno, który mnie osobiście o wiele bardziej się podobał od God of War'a trójki, no ale na pewno część z was się ze mną nie zgodzi. No, jeszcze telefon sobie dzwoni, ale to sobie poczeka. Rozpieprzamy tutaj ziomków. Okej, przejście otwarte. Tylko nie wiem, czy teraz z nimi walczyć, czy na szybko tutaj zasuwać.
Call it a
Wybrałem opcję z szybkim zasuwaniem.
When it comes to blood, I'm something of a connoisseur, you know?
No i znajome golumy.
I
Także widzicie, mocno krwawo, dużo akcji. Tak to wygląda. Sami się zdecydujcie, czy chcecie grać w ten tytuł. Ja z wami się żegnam. Na pewno ten tytuł będę przechodził, bo mnie osobiście się podoba. Na pewno będę się koncentrował tutaj na tej grze, grając gdzieś. A z wami się żegnam. Trzymajcie się do następnych filmików. Hej!